Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rise of Berk, z tej strony Tito i oczywiście kolejny odcinek z naszej ulubionej gry, 50, któryś już nie wiem, dokładnie, 50 był chyba? Mniejsza z tym. Nie, nie było, coś mi się chyba pomyliło w liczeniu. Moi drodzy, oczywiście <clears throat> jak to ostatnim czasem bywa, będziemy dzisiaj oczywiście mieli tytany na życzenie, tytany przygotowane tutaj już przeze mnie. Może przejdźmy do rzeczy, żeby nie było, że tutaj za dużo sobie gadam, jeszcze głupot sobie gadam. Więc tak, Marcin Poznaniak prosił o sidlarza Tytana. Mój drogi Tytan, żeby było, że jest Tytanem, setny poziom. Wygląda tak otoż. Bardzo fajne różowe czapeczki, oczywiście. Pyszczek na trzy części się, jak kwiatki się rozkłada. Oczywiście słodki zapach, zapach, co ja mówię? Zapach czekolady, nieznanej oczywiście wikingom, no ale mniejsza z tym, tak czy tak sidlarz wydziela czekoladowy zapach. Dobrze, przechodzimy dalej. Kogo my tutaj mamy? Kylo Ren! To chyba tutaj jakieś powiązania mamy ze Star Warsami. Prosił o Zbijcza, z Razor Whipa, to jest prościej powiedzieć, jako Tytana, więc tutaj mamy Tytana, Razor Whipa. W sumie w stosunku do School of Dragons to, no znaczy, no wiadomo, w School of Dragons możemy sobie wybrać barwę, a tutaj mamy już jedną przypisaną do tego smoka, także tak by wyglądał. Kogo my tutaj mamy dalej? Zielonka i Jola Graczyk prosiły o Tytana Stormcuttera. Tego smoka od walki, tylko tego. No to moi drodzy, tutaj mamy oczywiście 102 poziom, czyli Tytan już dosyć dawno już jest. I wygląda on tak. Dobra, idziemy dalej. Straszliwiec straszliwy. Kto to mi tutaj to mówi o tym? Morro Duch. Właśnie, zażyczył sobie straszliwca. Straszliwego trbl trbl. Jest prościej powiedzieć, także tak wygląda. No i oczywiście mamy tego Raincutera, który obiecałem Gierkomaniakowi. Znalazłem go i wygląda on tak. Zaraz go na Tytana zrobimy. Znaczy to chwilę zapewne potrwa. Przyspieszymy, już zapłacę tutaj runy. A, to chyba będzie długa wycieczka. Jeszcze raz. Coś mi się wydaje, że to <laughs> będzie ciężka sprawa. Dobra.
Jest, udało się. Tak wygląda, więc tak wygląda Tytan Kroplowicz, Rancatter. W sumie niewiele się zmienił. Aha, dobra, wszystko fajnie, bo to jest ten obronny. O Boże, a to miał być zwykły. No już się pochwaliłem, że go mam. No to dobra, tak wygląda Rancatter jako obronny, a w następnym odcinku postaram się zrobić normalnego i zrobimy go wtedy na normalnego Tytana. Dobra, przechodzimy dalej i ostatnia dzisiejsza taka realizacja. X-Wing jako Tytan i RFY sobie zażyczył. Nie wiem, czy to jesteś ty, czy on, czy ona. Teraz tutaj zobaczymy. Tutaj w sumie z tego, co się zorientowałem, to głównie chodziło ci o rozmiar. Czy on się zwiększy, czy nie zwiększy? No ale zobaczymy zaraz. Czy jako Tytan coś tam podrośnie. W przypadku Rancatera zauważyłem, że... Znaczy tego obronnego, co tutaj pokazywałem, to zauważyłem, że no faktycznie się powiększył. Powiększył troszeczkę. Albo to po prostu złudzenie było takie i nic więcej. I tutaj mamy jako Tytana. No i jest większy, jak myślicie? No może i jest większy, no nie wiem, no. Ciężka sprawa mi to jest powiedzieć. Dobra, moi drodzy, więc to już mamy odfajkowane. Teraz przechodzimy zaraz do czego? Przechodzimy do otwierania kolekcji. Tutaj otworzymy sobie najpierw tą za darmo. Oczywiście mamy ryby, jakieś trybki, mamy jakieś runy. Dobra, idziemy teraz tu. Tutaj mam, znaczy nie mam przygotowane tym razem, więc będziemy polegać na szczęśliwym losie. Co się nam wylosuje, to będzie. Przeskoczyło na tą tajemniczą paczkę. Także teraz zobaczymy, co tam będzie. I mamy jakiegoś smoka na końcu. I mamy oczywiście krańcowego Nadera. Smoka ekskluzywnego. I umiejscowimy cię gdzieś, tutaj może. O, tutaj będzie dobre miejsce dla ciebie. Ja już nie wiem, czy go mam. Chyba go mam, ale to już mniejsza z tym. Co tu mam? 54 albo 1500 run. Runy, runy i oczywiście paczka. Nie wylosuje się, wylosują się runy. No tak, no ale to nic. Dobre i runy, dobre i 75, wolałbym 1500, no ale to raczej wątpiące, żeby się nam wylosowało. No i tutaj mamy oczywiście, a tutaj mamy ustawioną paczuszkę premium. Tan, taradan, taradan. Tak myślę, że się z powrotem wylosuje ta premiumka. Tada! Czyli będzie jakiś dzisiaj fajny smok premium.
Dajemy collect i jedziemy. Aha, tutaj mamy oczywiście śmierć mieczyka. 1350 run, 100 żelazków, <laughs> kamieni, może nie kamieni, run żelaza niech będzie. Mamy jakiegoś itemka 150 i... Czyli mamy smoka, którego mam. W sumie, dobra, tutaj umiejscowimy. A, gdzie uciekasz? I w sumie mamy już tutaj. A teraz w sumie to możemy je porównać. Ale popatrzcie się, no faktycznie mniejszy. Tutaj już mam tytana, a tutaj jest taki malutki. No to może coś się tam zwiększa, no. No, no. W sumie ciężko mi jest powiedzieć, tak szczerze mówiąc, czy one faktycznie... No tutaj widać ewidentnie, że ten jest mniejszy od tego. No może faktycznie, przyznam, że tak się dzieje. Dobrze, moi drodzy, myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Miał być jakiś smok, którego jeszcze nie mam. Tutaj przycięła się na chwilę gra. A, właśnie, dobra. Damy nieposiadane. Iceman. Jak miałem gdzieś tego smoka, nie będę go pokazywał. W sumie on nie jest jakiś bardzo istotny, bo oczywiście trwa teraz. Można go oczywiście odnaleźć. Quiver Pain, Snifflehunk, Treat Tail, Wind Gnasher. Co my tutaj mamy jeszcze? Oczywiście smoki Egzotyczne, Exiled Premium. Z Premium zostały nam jeszcze 4. I Bug. No to nic. Dobra, myślę, że w następnym odcinku już nie będzie, no, otwierania kart, tylko po prostu jakiegoś fajnego smoka sobie, no, wyprawę szczerbatka na wyprawę, jakiegoś fajnego smoka sobie uzyskam. Także, moi drodzy, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!